Siemaneczko, z tej strony NimexYT YouTube, a dzisiaj pokażę Wam, jak ustawić subskrypcje na publiczne. Na początek wchodzimy w Zobacz kanał. Później wchodzimy w ołówek, a następnie klikamy tam, gdzie pisze wszystkie moje subskrypcje mają być publiczne. Później wchodzimy w jakiś film, wpisujemy tekst, na przykład siemka, wysyłacie za chwilę. Chwilę klikacie swój profil i pokazuje się Wam wasze subskrypcje. Dziękuję za oglądanie do końca, zostawcie suba i lajka i do zobaczenia.